Myś. Mysia. <laughs> No co? No co? Dawaj. Stój. Stój, mysza. Czekaj ładnie. On tu nas puszcza, tu nie ma pasów. <laughs> Dawaj. Jak jest zima, to się wszystkie pasy zacierają. <laughs> Wtedy można przychodzić gdzie się chce. Nie no, żartuję. Mysza, idziemy. Albo nie idziemy. Chodź. Idziesz. Chodź, Birma.
Birma. To jest Helgoland. Tak wygląda Helgoland. Na to godomy teraz Helgoland, a czy to można zaliczyć do Wilhelminy? Chyba można. Chodź, Birma. O Jezu. Byłaś, o Jezus. <laughs> Aha. Birma, zostaw pan, pod kryką jest, nie ma opcji. Chodź tutaj. Birma. <laughs> Do mnie, chodź tu. W tej chwili. Chodź tu, jak ty wyglądasz? Dobry. Przestań. Ej. Idziemy. Szoruj. Tamten był zaczepniś. <laughs> Ale Birma też mu nie chciała być dużą, ale przytrzymałem ją mocniej. Idziemy.
Stój. Birma. Stój. Idziemy, zielone mamy, hop. Tutaj. Ty, bo my idziemy po złej stronie. No i tu mamy Selgros. Nie? Tu mamy Lidla. Jeszcze jest Biedronka, także my mamy naprawdę bardzo dużo sklepów. Nie trzeba daleko jeździć, ani łazić. W sumie można by było piechty. Ej! Nie wolno! Co to? Za samochodami się zachciało biegać. No, co ty to robisz? Nie wolno. No a w tym budynku tutaj, o, tu jest teraz jakiś oddział Taurona. A kiedyś to był, kiedyś to była Huta Metali Nieżelaznych Szopienice. Tu też były biura różne. O, niestety Huta Metali Szopienice już nie istnieje. W sumie to była Huta Metali Nieżelaznych. Tak to się nazywało. Niestety już nie istnieje. Posprzedawali to wszystko. <laughs> Niektóre oddziały, co były pod hutą, to jeszcze istnieją, ale już są prywatne, tak? Ale jeszcze się, jeszcze, jeszcze działają. O, chodź, myszko, idziemy. Chodź.
No i to jest Wilhelmina, tutaj. Tu jest też Wilhelmina. Tak to wygląda. Mysza, tu. Tu jest. <laughs> Dobra. O, nie ciągniemy. No i tak, to jest droga ogólnie, która prowadzi do Rzymu, no bo wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. <laughs> Ale to nie, nie o to mi chodziło. To jest droga, która prowadzi, którą możemy dojechać. Nie, no, czy nie tylko jedna oczywiście, ale jedna z kilku dróg, gdzie możemy dojechać na Nikiszowiec, czyli te słynne robotnicze osiedle Nikiszowiec, oraz yy, do Giszowca. I Gisze to ogólnie ma bardzo długą i wielką historię. Ta rodzina Gisze też mieli bardzo dużo wspólnego właśnie z Szopienicami, ale to może historia na, na kiedy indziej, jeśli będziecie chcieli oczywiście. Bo ogólnie historia Szopienic i cało, całego tego, cało, całej tej aglomeracji tutaj, czyli Nikiszowiec, Giszowiec, to jest bardzo ciekawa. Taka... No i dużo jest tej historii takiej ciekawej moim zdaniem. Także jeśli będziecie chcieli kiedyś sobie obejrzeć, no to dajcie znać w komentarzu, czy taki temat by was interesował. I sobie po prostu zrobimy spacer z Birmą i przytoczymy wam parę faktów z historii. Birma! Hono tu! <laughs> Dobra, dobra, dobra. Bo mi się nie chce biegać. Hej, po śniegu się nie biega. <laughs> Na pewno nie w takich butach. Chociaż i tak jestem w szoku, że, że się nie ślizgają tak bardzo.
Ojej, co? Oła, kurwa! Ała, moja noga. Birma mnie pociągła i bo się skręcił kostka. Birma! No pomału! Hej! Co za wariat. No mówię, kącek śniega i... Birma, przestań. Tutaj chodź. Tu. Tak jest. Birma. Ją trzeba temperować, bo ona tak się skacze, skacze i w końcu wyleci na ta droga. Dobrze, że na smyczy idziemy, jak ona byłaby bez smyczy, chociaż z Birmą to jest tak, że ona bez smyczy się lepiej zachowuje jak na smyczy. Tak bardziej słucha. Ale nie ryzykować przy takiej ulicy, więc. No i gdzie ty mi tym autem jedziesz? I co, ja ci mam teraz zejść w ten wielki śnieg, bo ty sobie jedziesz autem. No. Ty se tu jedź. Dobra, Birma nikogo nie ma, przechodzimy. Dawaj. Hop. Birma. Cały czas sypie. Ale takim drobnym tym śniegiem. Nie wiem, czy wy to będziecie widzieć. Myślę, że myślę, że tak. Ale sypie taki drobny śnieg. Mysza, no gdzie tam wchodzisz? Idziemy.
Aha, jeszcze musimy iść do paczkomatu. Birma, słyszysz? <laughs> Jeszcze do paczkomatu, bo nam Aga wysłała screena, że mamy odebrać paczkę z paczkomatu. No to zrobimy to po drodze. Powiedzmy, że to będzie po drodze, no powiedzmy. No i tutaj już mamy, drodzy widzowie, Galeria Szyb Wilson, to już się zaczyna tutaj. Chodź, mordo. Stój. Galeria Szyb Wilson, ulica Szopienicka, jakby ktoś chciał wiedzieć. Jest tutaj. My tu chodź. W galerii teraz są różne wystawy yy, tworzone i można sobie przyjechać. Yy, to, to jest taka galeria, takie muzeum choćby. Yy, no i są przeróżne wystawy obrazów i nie tylko. Bardzo ciekawe, także proszę sobie wejść na stronę Galeria Szyb Wilson i sprawdzić, czy akurat jest coś, co Was interesuje, i zapraszamy. No i tutaj mamy, proszę bardzo, Nikiszowiec, trasa spacerowa, to jest yy, szlak zabytków techniki. No i Galeria Szyb Wilson też jest. A teraz mamy Body chyba Worlds, tak to się, tak to się nazywa. Taka wystawa, także bardzo ciekawa. A ogólnie Galeria Szyb Wilson w Katowicach. Yy, budynek cechowni i łaźni dawnego szybu Richthofen, czyli Wilson, kopalni Gisze, mówi, czyli Gisze, czyli ten yy, Kopalni Gisze. Teraz my ją znamy jako Wieczorek. Z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku został zaprojektowany przez Emila i Georga Zillmannów. Po likwidacji kopalni zaadaptowano go na znakomitą galerię sztuki nowoczesnej. Powierzchnia galerii to około dwa i pół tysiąca metrów kwadratowych, mieszczących się, mieszczących trzy sale wystawnicze, w których odbywają się wystawy, happeningi, koncerty oraz projekcje filmowe zarówno polskich, jak i zagranicznych twórców. Obiekt znajduje się tuż przy zabytkowym osiedlu Nikiszowiec. Także ten, to osiedle Nikiszowiec, jak będziecie chcieli, to tam też jest bardzo dużo fajnych takich budowli, budynków. I możemy też zrobić z Birmą spacer, co? No tak, pewnie, w zimę najlepsze są spacery. <laughs> O, taki rozpierdziel. Jeśli chcielibyście sobie przyjechać, pozwiedzać, proszę bardzo, galeria Szyb Wilson to jest jeden punkt, który można sobie przyjechać i polecam. Idziemy, myszko. Idziemy dalej na spacer. Chodź. A jeśli chcecie... Birma, przestań, tam jest droga, ej. A jeśli chcecie, yy, żebyśmy sobie zrobili spacer kiedyś po Nikiszowcu, to dajcie znać w komentarzu. Proszę bardzo. Body Worlds. Nie właź do sklepu. Ha! Ostatnio mnie zaczepił policjant. Jak sobie robiliśmy też taki jakiś dłuższy spacer. I ja już taki zmęczony po tym spacerze trochę. A on mnie zaczepia. I on mi padł, że ten pies musi mieć kaganiec. A Birma na smyczy, tak jak dzisiaj, nie? Tak jak teraz. A on <laughs> padł, pies powinien mieć kaganiec. A ja go opowiada pan głupoty. <laughs> On jak to? A ja mówię, no opowiada pan głupoty, proszę nie rozpowiadać takich głupot. No, jeśli pan nie wie, jakie są przepisy, to proszę ich nie wymyślać, nie? Chodź, mysza. Pies powinien mieć kaganiec. Tak jest. Niech sobie pan przeczyta regulamin miasta Katowice. No bo faktycznie jest tak, że ogólnie regulamin yy, w Polsce, znaczy prawo w Polsce, a regu- Mysza, no po co tam włazisz? Chodź. A regulaminy tam osobnych gmin, no to też jest tak, że można, że trzeba raczej się stosować do tych, co ma, co, do tych regulaminów gmin, ale akurat w Katowicach jest Bardzo prosty przykład i bardzo proste to jest wyjaśnione. Pies musi być na smyczy bezwzględnie. Proszę bardzo, jest na smyczy. Pies musi być na smyczy obojętnie jaki to by nie był. Czy to jest mały York, czy to jest większy owczarek, czy to jest, nie wiem, dog argentyński jakiś, nie wiem, taki mega wielki. Obojętnie co to jest za pies, on musi być na smyczy. I teraz jeśli chodzi o kaganiec. Psy, które są na liście psów ras agresywnych, muszą mieć, znaczy może muszą, to jest za dużo powiedziane. W przepisach jest powinny mieć również kaganiec. I teraz jak to sobie tam woli interpretować? Bo powinny to trzeba czy nie trzeba? No, powin, powinny mieć kaganiec, więc i różnie, różnie właściciele to różnie interpretują i tak samo jest z instytucjami tam jakimiś sądowniczymi, tak? Więc yy, to też zależy od po prostu od, od sędziego, tak, no. Różne są y, przypadki, w których Birma przestań, tak, y, w których y, y, wyrok był y, taki, a nie inny, albo na odwrót. Y, więc informuję, że jeśli ktoś przyjeżdża do Katowic i ma psa, który nie jest na liście, a owczarek nie jest, przy, przypomniałem temu policjantowi od razu, i nie jest na liście y, ras psów agresywnych, nie musi mieć kagańca, jeśli jest pies na smyczy. I tak, i tak powinien być na smyczy. Co innego, bo trzeba to dopowiedzieć, co innego, jeśli chodzi o y, miejsca publiczne, typu y, komunikacja miejska, jakieś galerie handlowe. Y, w tym, y, w tych miejscach y, pies musi mieć kaganiec. To już jest y, bardzo dobrze zaznaczone, że pies musi mieć kaganiec, a nie, że powinien. Muszę ją normalnie ten, bo tam za blisko ulicy biegła. No i ten policjant taki trochę zdziwiony, że ja mu tam cisnę, ale tak grzecznie, kulturalnie, żeby nie było. On po prostu był zdziwiony. I on, no to ja bym sobie musiał doczytać. Ja mówię, no to najpierw niech sobie pan doczyta, a później niech pan opowiada głupoty, bo po prostu to mnie tak trochę, że on mnie zaczepił i on myślał, że on jest boss, nie? A jednak nie był boss, bo no bo kurde, no nie był, no. <clears throat> Także potyczkę słowną wygrałem z policjantem. <laughs> Mysza, tutaj chodź.
Taka ciekawostka. I w innych, w niektórych miastach jest również inaczej. W Warszawie, moim zdaniem, jak dobrze przeczytałem kiedyś, to jest tak, że pies nie musi być na smyczy, jeśli właściciel ma nad nim kontrolę. Ale jeśli nie jest na smyczy, to powinien być w kagańcu i znowu jest słowo powinien być, więc trochę to takie wszystko naciągane. Yy, ale wiem, że on tam nie musi być na smyczy, nie? Że w, yy, w Katowicach jest tak, że jeśli pies nie jest na smyczy, no to możesz tam dostać chyba dwieście pięćdziesiąt czy dwieście złotych mandatu za to, że pies nie jest na smyczy. A w Warszawie tego nie ma. No ale to każdy, jeśli ktoś jest z Warszawy, no to dajcie znać, czy w ogóle kojarzycie, że takie coś istnieje, jak takie prawo. Yy, dajcie znać w komentarzu, jak to u was w miastach jest różnych. Dobra, my idziemy, wracamy i jak będziemy przy paczkomacie, to może odpalimy. I chciałbym też zrobić taki, kurde, no nie wiem jak tam wejść teraz, bo jeszcze mogą mnie ukarać za to, ale spróbuję zrobić wam yy, taki, taki, taką fotę, takie zdjęcie, yy, żeby pokazać wam stare zdjęcie akurat yy, tego, tych budynków, gdzie ja mieszkam. No i teraz jak to wygląda. Wy sobie, możecie sobie porównać, ale nie wiem, czy mi się to uda, także musicie, musicie być cierpliwi na koniec filmu. <laughs> Dobra, ja się na razie wyłączam, bo mi bateria padnie. Tu jak będziecie widzieć, to tu są takie schody, nie? I te schody to może być...
No i te schody to miał być wasz punkt odniesienia, no ale się kamera wyłączyła, już jej się nie dało załączyć, także zobaczcie sobie, jak to wyglądało kiedyś i jak to wygląda teraz.